Szczerze mówiąc, nie wiem, jak my ludzie radziliśmy sobie z życiem, nie wiedząc o tym. Myślę, że większość ludzi tego nadal nie wie. Nie wie, że większość codziennych dolegliwości i problemów, problemów również zdrowotnych, można rozwiązać, jeśli zrozumie się tę jedną rzecz. Nie wiem, czy wiesz i zdajesz sobie z tego sprawę, ale na co dzień otacza cię energia. I każdy ma energię. Łapiesz wibracje od każdej osoby, ale ta energia z każdej interakcji, jaką kiedykolwiek miałeś z ludźmi, tkwi niestety w twoim ciele. I o tym praktycznie nikt nie wie, poza nielicznymi przebudzonymi. Te energie nieuwolnione z naszego ciała, jakoby zablokowane, niestety mocno wpływają na nas. Zwłaszcza oczywiście energię od tych, z którymi jesteś najbliżej, tych, na których ci najbardziej zależy, ale też tych, których na przykład najbardziej nie znosisz. To po prostu taka energetyczna zupa z rzeczy, myśli, energii innych ludzi, która stale cię narusza i wkrada się do ciebie. A i ty to robisz oczywiście wszystkim innym, nieświadomie. Tak więc nieuleczony bagaż emocjonalny i mentalne dziwactwa każdego, z kim kiedykolwiek miałeś interakcję, są w tobie stale odciskane. I nawet jeśli nie wchodzisz już z nimi w interakcję, istnieje tak jakby bezprzewodowe, niewypowiedziane połączenie. Więc jeśli są w pewnym stanie świadomości, zwłaszcza jeśli ma to związek z tobą, wpłynęli na twoje ciało. Wpływa na twoje pole energetyczne. Ta interakcja, którą kiedykolwiek z nimi miałeś. To wpływa na twoje życie, jeśli pozostaniesz w nieświadomości. Oto co mam na myśli, mówiąc o nieświadomości. Większość niestety myśli, że większość emocji, które odczuwają, jest pierwotnie ich. To, kim jesteś, to nie jesteś ty. To wpływ twoich rodziców w pierwszych latach życia, środowiska, telewizji, wszystkiego, co cię otaczało i otacza. To by się wydaje, że to ty. A to jest wynik wpływu innych na ciebie i twój światopogląd.
Załóżmy, ty myślisz, że lubisz muzykę techno. A to zdarzenia z przeszłości wpłynęły na to, że lubisz muzykę techno. Może jakiś koncert, na który cię zabrano. Może siostra, która namiętnie jej słuchała. A może przyjaciel z podwórka to lubił. Chociaż to też nie był ich pierwotny wybór. To wpływ innych ludzi na nich to spowodował. Otrzymujesz bodziec, otrzymujesz informację z zewnętrznego źródła. Ale naturalne jest założenie, że jeśli masz myśl lub uczucie, to jest ono wewnątrz twojej istoty. Więc dlaczego miałoby nie być twoje? Więc działasz zgodnie z tym, jakbyś walczył sam ze sobą lub słuchał samego siebie. Kierujesz się tą informacją, która jest tobą, ale większość z niej tak naprawdę nią nie jest. Problemy z trawieniem, problemy skórne, problemy z oddychaniem, a nawet twój przewlekły ból prawdopodobnie są związane z kimś innym. A ty stawiasz opór temu oporowi. Za każdym razem, gdy naprawdę chcesz coś powiedzieć, a potem tego nie robisz. Za każdym razem, gdy masz niezręczną sytuację z kimś, za każdym razem, gdy kogoś wkurzysz, to wszystko jest wynikiem oporu. Oporu, który powstaje i tworzy stagnację w ciele, blokując przepływ energii. W ten sposób powstają blokady, o których opowiadam Ci od lat, które prowadzą do na przykład dolegliwości fizycznych i wszelkiego rodzaju trudności życiowych. I tak właśnie działają klątwy, z tą różnicą, że są one celowe. Jak więc to zmienić? Cóż, pierwszy krok jest największy, jest bardzo potężny. A mianowicie uświadomienie sobie, że wszystko, co wydaje się ciężkie, wszystko, co wydaje się brudne, wszystko, co czujesz w swoim ciele, tak naprawdę do ciebie nie należy. To taki odcisk, sygnał z innego miejsca. Ja wiem, że wydaje się to twoje, ale to jest pułapka umysłu. Ale kiedy nie identyfikujesz się z tą energią, możesz coś z nią zrobić, ponieważ nie jesteś już do niej przykuty. Jakbyś już nie był w więzieniu własnego umysłu. A następnie musisz ją zneutralizować. I tutaj wszystko jest dozwolone. To jedna z takich mantr wszechczasów.
Aby więc pozwolić zneutralizować, musisz najpierw poczuć wszystko, co uczyniłeś ważnym, co uczyniłeś tak solidnym, trwałym i realnym, że to musi być, bo inaczej umrę. Że to jest nieprawda. Że to nie jest twoje. To nie jesteś ty. To są albo świadome programy systemu, albo nieświadomych ludzi, z którymi miałeś interakcję w przeszłości. Więc już się nie utożsamiam. Pozwalam, by sytuacja była i zdaję sobie sprawę, że wszelkie te odciski, te stemple od tych wszystkich ludzi przez te wszystkie lata nie muszą dalej tu pozostać. Kiedy jestem w pełni elastyczny, miękki, neutralny, nie utożsamiam się dalej już z tą energią. Mogę pozwolić sobie na ekspansję, więc energetycznie zajmuję więcej miejsca. Teraz się otwieram i stagnacja może zostać uwolniona. Możesz ją oczyścić. Twój umysł się zmieni poprzez praktyki i uwaga, interakcje z innymi, bardziej świadomymi ludźmi. Z takimi ludźmi, z którymi czujesz się dobrze. Z takimi ludźmi, którzy w jakiś dziwny sposób zaczęli myśleć jak ty. Podobnie tak jak ty. Nagle okazuje się, że kiedy sobie na to pozwolę, zmienia się moja rzeczywistość. I jestem wśród swoich. Zauważam, że jak z nimi jestem, nie ma już trosk, narzekania, a w zamian jest śmiech, radość, taniec. Tak jakby mnie ktoś z klatki wypuścił. Nagle widzę, że jestem częścią plemienia, które mnie akceptuje, wspiera i daje mi siłę. Taka właśnie jest idea witariady. Ci ludzie na ciebie czekają. Twoje ciało odpowiednio się zmieni. To szczególnie prawdziwe w przypadku stałych relacji z ludźmi, które tam nawiążesz. Bo znajdziesz w końcu prawdziwych przyjaciół, na których przez całe życie czekałeś. Wszyscy jesteśmy częścią kolektywu współtwórczego i być może wszyscy zgodziliśmy się tutaj być i na taki układ. I nawet jeśli teraz wydaje ci się, że nic nie możesz z tym zrobić, to tylko jest wymysł twojego umysłu, pułapka, która powstała w oparciu o doświadczenia i interakcje z przeszłości. Ty myślisz, że jesteś uwięziony w tym świecie razem z innymi, którzy cię otaczają.
Jest jeszcze jedna ważna rzecz. Pozwól każdemu być takim, jakim jest. Nawet jeśli w danej chwili wydaje się to niewygodne. Podpowiedź ode mnie. Otwórz swoje serce i pozwól sobie cieszyć się i być neutralnym wobec wszystkiego, co istnieje. Aby nic do ciebie nie przelgnęło. I obserwuj, jak twoja psychika i ciało dramatycznie się zmieniają. Wiem, że to może leczyć wszelkiego rodzaju choroby. Widziałem nawet ludzi, którzy tracili na wadze, uświadamiając sobie, że w przeszłości trzymali się energii innych ludzi, którym się opierali, którzy ciągnęli ich w dół zamiast wspierać. To jest magiczne doświadczenie. Gigantyczny skok kwantowy. Jak zdasz sobie z tego sprawę, że teraz już możesz otaczać się energią, która cię wspiera i uzdrawia. Mam więc nadzieję, że to pomoże, co robię dla ciebie, organizując co roku festiwal. A ty bez zastanowienia do nas dołączysz i zaczniesz transformację od dzisiaj.